W tym materiale pokażę wam, jak wbiłem rangę elitę w Fortnite, dlatego jeżeli chcecie zobaczyć, jak to zrobiłem, to oglądajcie do końca, pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, kodzie w sklepie mar kropka p l oraz w komentarzach możecie napisać, jaką rangę macie aktualnie w Fortnite. Zapraszam do oglądania. Ty gościu tam biega, ty czekaj, dawaj go, agencik. White dostał dwadzieścia, czterdzieści. Góra leci ktoś jeszcze, ty jakiś agent lata. Helikopterem bojowym. Ty, dobra, dawaj, lecimy na... O, roz... Wjeżdżamy, dawaj, dawaj, dawaj. Nie da się już tego robić. Pomocy! Dead. Przerzucam go. Zbieram. Ale czekaj, przeszukam go, czekaj, czekaj, czekaj. To jest mądre, to jest mądre. Przeszukamy go i będziemy wiedzieli, gdzie jest jego teammate. Dawaj lucika, nie. Wyrzucasz mi wszystko. Go. Wjeżdżamy tam? Minus dwadzieścia dead. Oj, koleżka chyba gdzie opór. Ale że tak za darmo oddać tego? Ty, trzeba reanimować teraz słupa. O kurde.
No hejka, co tam się z tobą dzieje? Skąd to zwątpienie?
Czekaj, czekaj, ja... Y, gościu! Kumalala! Uważaj. Drobię ci wszystko. Dropnąłem ci wszystko, dropnąłem ci wszystko, jakby co. Plecy, plecy, uważaj, kumalala ci może strzelić przez okno, uważaj. A, jeszcze trzymaj kartę. Trzymaj jeszcze kartę, jakby co. A, bo tam są, tam jest kilka składów, uważaj, tam jest kilka składów, jakby co. Już, już naliczyłem z, z dwa składy stare, które się biją, one biją subtoka, ty. Co oni robią? Uciekł, uciekł ktoś, uciekł ktoś gdzieś na górę. Jestem dead. Poszukuję. Roz, roz, rozwalasz go. Jesteś najlepszy. Cygiemka. Dawaj, kasujemy ich, bro. Przecież on jest stary, przecież on nam ucieka. Co on robi, ty? Co on ćwiczy, ty? Co on ćwiczy? Ty, kumalala, ty chyba nie wiesz czegoś, patrz to. Patrz tego, ty, ja, ja go skrócę, ty. Czekaj. Kurde, tu nie można przejść. Mam pomysł. Zasłaniam się helikopterem. Oj, oj, to nie jest tak miało wyglądać, dobra. Patrzcie to. I teraz tak, robię coś takiego. Patrzcie to, robię tak. Tak. I cię healuję. I oni, oni się nic nie spodziewają. Uważaj, we, weź teraz obserwuj na każdą stronę, czy jakieś typy tu może nas lecą. Dobrze byłoby. Ej, teraz to jest chyba w ogóle nielutowane, co jest? Podążaj. Ty, patrzcie to. W ogóle widzieliście ten, że można kontrolować snupka? W sensie można normalnie mu mówić, co ma robić. Połowa osób w ogóle o tym nie wie. Znaczy, jak ja widzę gościa, który po prostu gra tym snupem, w sensie, że wiecie, że, że chodzi jakby za nim ten snup i nie, nic nie może nic zrobić. To trochę dziwne to jest moim zdaniem, bo to nie jest wykorzystany w ogóle potencjał tego bota. Zmienili w ogóle, patrzcie. Te skrzynki do, usunęli, zobaczcie, jakie za mało, za mało skrzynek, patrzcie, jest, i były dwie skrzynki tylko. Jeuu, ale to jest syf teraz. Ty to się teraz w ogóle nie patrzy, to się latać, widzowie, zobaczcie, co tu się stało. Pokażę ci sokoła, sokoła. Ty gościu, gościu, góra! Wsiadłem na farcie. Bombię go, bombię go tymi bombami. Dawaj, Snupik, atakuj go. Atakuj go, szybko. Ty Snupik, on myślał, że to Snupik, gościu, jest tym. O, masz tego, swojego dramgana weź. Ty pytam. Snajpił do mnie, ty co za agent? Ty co ty robisz, gościu? Gościu!
Bomba? Nie wiem, Felix, bo nie grałem jeszcze reaktywacji. W ogóle nie gram, widzowie, reaktywacji. Te typy gdzieś tutaj w tych boksach siedzą. Śmierdzi bomba leci, nic nie dostał. Kto mi tutaj tyłem próbuje wyjść, koleżko? Co ty próbujesz? Ty myślisz, że ja nie mam włączonych tak zwanej wizualizacji kroków dźwiękowych? Dobra, czekajcie. Bomba. Kolego, chyba, chyba dostajesz damage, nie? Koleżko, oni schodzą w dół, oni schodzą w dół cały czas. Dostaję. Gościu cały, on, on cały czas dostaje. Na mnie są. Ja bym podjeżdżał z dwóch stron. Dostał pięćdziesiąt mniej? Dostał daszek chyba? Nie. Co on robi? On ma moje schody. No ja rozjeżdżam go, rozjeżdżam go, dead. Przeszukuję. Weź się wylecz, wylecz się, bo masz zero. Ucieka, on ucieka, on ucieka jeden. Yy, snajperkę biorę. Dobra, patrzcie to. On, on tam szuka leczenia, ty, co mam, jakiego dojeżdżam. Dawaj go. Kolego, co ty sobie myślisz? Co ty sobie myślisz, koleżko? Krak? Ty, kolego, się mnie tak otwierasz. Dedasz, koleżko, co ty sobie myślałeś, że co, ja się tak będę z drugiej strony? Minigana mają, uważaj. dziesięć mniej. Nie wiem, dlaczego strzeliłem do niego tak. Nie pytajcie się mnie, to widzę. dziewięć mniej. Idę. Nic. Dostał sto mniej. Koleżko, chyba masz takie tarapaty, nie powiem. Gdzie on jest? Dobra, kolego, ja idę cię wyrazować, chodź. Ten gościu, co on sobie myśli? Jak on nas dojeżdża. Przesuń się. To krak. Full box. Dedasz. Kolego. Oj, oj. Mizeria. Mizeria. Człowieku, co on zrobił? Co on sobie myślał w ogóle, ty? I czemu jest w ogóle to przejść w takiej strefie? Ale oni są wy, wy, wykończeni są ci ludzie. Wycieńczeni są Fortnite'em. Yo. Ja mam snajperkozę? Ja nie mam niestety. Niestety dzisiaj mi nie idzie ze snajperki. Ogólnie mi nie idzie ze snajperki. No dobra, nic nie mówiłem. Koleżko, chyba tam dostajesz lekko. Podjeżdżam go. Mizeria Polska? Ty koleżko. Co tam u ciebie? Snupik? Ale snupik.
Yo, Snupik, halo. Snupik, Polska górą. Wariacie. Oj, dostałem. Fall damage'a lekko. Lotuję znowu. Siemanko, kolanko. Uważaj na plecy. Dostałem, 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 jestem dead, jestem dead. Uważaj. Wygrywasz to. Wierzę w ciebie. On próbuje mnie dobić, ty co on robi. Ja padam. Glut spadł chyba też na dół. Wygrywasz z nim, wygrywasz z nim. Ej, została jeszcze tylko ten, yy, dwójka, solo, solo jakby co. Ten gość też jest solo. Jest to nie wtedy ostatnia dwójka, o patrzcie Helka. To są, są wszystkie składy, już nie ma ani jednego więcej. Także myślę, że to wygrywasz na lusiku. Yo. Dawaj stary, rozwalasz go. Teoretycznie nie wiem, czy jestem w stanie jeszcze rezować, co nie, bo... A, co on po jeden bije? I teraz, bo to czwarty zone jest dopiero. Przejeżdżasz go? Przejeżdżasz go? Kraka ma już. Przejeżdżasz go chyba człowieku z tego. Drumguna, czy tam ty masz człowieku, ty masz miniguna, jeszcze wszystko masz. No i człowieku, no zobacz, to top trzy tak o. No, się G G chyba. Przecież, ty, co on robi? Ty, co to za taktyka jakaś chudego byka, ty, co on zrobił? No i Toxic mnie nas zabił, niestety wyeliminował. Zobaczymy, może elitka już będzie wbita. Ale no zobacz, jak on się kręci. Człowieku, nie mają we dwójkę jeszcze elitkę, no to zobaczcie, mają progres wyżej. Uwaga! Yo! Mamy to. Elita wbita, widzowie. Elita wbita, patrzcie to, jeszcze dwadzieścia trzy procent. Yo! Jeżeli byście chcieli, to moja mapka do freebuilda znajduje się właśnie na ekranie oraz w opisie, możecie sobie wbijać i się tam rozgrzewać, ja to robię codziennie. Pamiętajcie o wpisaniu kodu w sklepie MarcelloPL, zostawieniu łapki w górę, suba z dzwonkiem, jeżeli jest, jesteście tutaj nowi. I pamiętajcie o napisaniu w komentarzach, czy takie filmy wam się podobają. To na tyle, siemano!
Empurra e toma, sequência do empurra e toma, sequência do empurra e toma.